Cześć, z tej strony Trap kropka P L, a dzisiaj kolejny szybki news. Tym razem opowiem wam o Lil Xanie, który standardowo po swojemu znów pakował się w kłopoty, przez które znów spotyka go wiele internetowego hejtu. Bo kto jak kto, ale Diego Liano zhejtowany jest po prostu bez przerwy. A za co? Przypomnijmy, ponad rok temu podczas jednego wywiadu chłopak nazwał muzykę Tupaka nudą, po czym rozpętał nieustanną, ciągłą i wielką burzę nienawiści wokół swojego imienia. Następnie, pół roku później, raper przedawkował, uwaga, ostre Cheetosy, przez co wielu hejterów zaczęło cisnąć z niego bekę. Do tego całkiem niedawno ogłosił całemu światu, że jego dziewczyna jest w ciąży, po czym jakiś czas później przekazał nam, że jego dziewczyna niestety poroniła. Jednak w internecie pojawiły się wtedy głosy, że najprawdopodobniej żadnej ciąży nie było, a Lil Xan sfejkował to wszystko, by znów było o nim głośno. No a na koniec dochodzimy do dnia wczorajszego, gdzie zmęczony hejtami i zmęczony atakami w swoją stronę Lil Xan nocą przyjechał swoim G-Wagonem na stację benzynową razem z jakąś koleżanką. Co prawda wygląda na to, że nagranie z całego zdarzenia zaczyna się dopiero w późniejszej fazie całej akcji, no ale przypuszczam, że wyglądało to mniej więcej tak. Gość, który nagrywał całą akcję, podszedł do Lil Xana, bo go rozpoznał i wydawał się być przyjaźnie nastawiony, po czym po krótkiej gadce szybko zdradził swoją nienawiść do rapera i zaczął go wyzywać. Diego natomiast odpowiedział tym samym, także go wyzywał i zaczął nawet używać N-wordów w stronę agresora. No i co więcej, wyciągnął nawet broń, pistolet, którym ciągle wymachiwał i celował kamerzystę, aż go koleżanka musiała uspokoić.
You a bitch, homie.
Hey, yo, Bruh.
Bro. Look at this little bitch, homie. Do something then, dog.
What the f you want, bro?
Hey, homie.
Get the f out. Get out,
Hey, God, this motherfucker pulling a gun.
Out,
Hey, y'all see this shit, right? Look at Lil Xan pulling a gun right now. Look at little get.
Get out.
Hey, look at this guy pulling the gun right now. Look at this motherfucker. Hey, pull that shit out again, homie. Hey, homie, you a bitch. Yeah, that's why. Yeah, yeah.
Hey, look at my car.
yeah.
Look at my car.
Yeah. Look at your car, you little bitch.
Oczywiście wszyscy hejterzy rapera tylko czekali na taką pożywkę i już zaczęli znów jeździć po chłopaku. Lil Xan wytłumaczył krótko swoje stanowisko w tej sprawie na swoim Instagramie, pisząc: media będą próbowały przekręcać i kłamać o tym, co stało się na stacji benzynowej. Byłem zaatakowany i zmuszony do użycia samoobrony. Walić was staruchów gadających ciągle o tej sprawie z Tupakiem, żyjcie swoim życiem i przestańcie atakować dzieciaka. No i teraz powiedzcie mi, jak uważacie, czy Lil Xan w tej całej sytuacji zachował się dobrze, czy też nie? Dajcie znać w komentarzu, pisząc hashtag dobrze bądź hashtag źle. Jeżeli natomiast to info było dla ciebie ciekawe i przydatne, to kliknij na dole ten czerwony przycisk subskrypcji razem z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z newsami z Ameryki. Zostaw również łapkę w górę, a tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!